Czy są tu fani Muminków? Jak jesteście, to idziemy bawić się.
Moomin Valley Park to jedyny poza Finlandią park muminków. Położony w mieście Hanno w prefekturze Saitama. Może zwiedzić dom muminków, Doliny Muminków, atrakcje takie jak teatr, warsztaty artystyczne.
Zaczynamy eksplorację.
A dla mnie była to nostalgiczna i pełna emocji podróż do dzieciństwa, kiedy to całymi dniami zasiadywałam i pożerałam wręcz tomiszcza muminków, siedząc i marząc, aby być w ich świecie, aby przeżywać te przygody wraz z nimi. Kiedy wakacyjne dni mama wołała mnie na wieczorynkę Muminki, to musiałam szybko biec, bo nie mogłam opuścić żadnego odcinka. I jak to ta dziwna Emi cesarzowa Joka, ja oczywiście nie, nie rozumiałam, kiedy ludzie bali się buki czy hatifnatów, bo przecież są takie kawaii. A jako mama jestem szczęśliwa, że moje dziewczyny też pokochały Muminki i że razem po prostu świetnie się bawiłyśmy.
Właśnie tłumaczyłam do Jacianka barometr i on nie wiedział, że hatifnaty to są takie elektryczne stworzenka. Ja wszystkie książki przeczytała, girl. A on tak, wiecie, coś tam oglądał, jak był mały, ale nie ogarnia, nigdy nie czytał, więc... No ja mam przygodę, ja mam przygodę życia. Jest cudownie.